Suwałki mają już dwie obwodnice. Pierwsza, zachodnia, trzynastokilometrowa, oddana do użytku w dwa tysiące dziewiętnastym roku i kosztująca ponad trzysta dziewięćdziesiąt milionów złotych, wyprowadziła z miasta ruch tranzytowy. Jest częścią drogi ekspresowej S sześćdziesiąt jeden i europejskiego korytarza Via Baltica. Teraz zakończono budowę obwodnicy wschodniej, która odkorkuje centrum miasta i ułatwi dojazd z osiedli mieszkaniowych na północy do zakładów pracy położonych na południu, w tym na terenach Suwalskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. Na całej długości poprowadzono ścieżki rowerowe. Za początek trasy wschodniej możemy przyjąć wybudowaną prawie piętnaście lat temu ulicę Armii Krajowej, która połączyła Reja i Pułaskiego. Inwestycje kwotą osiem milionów złotych dofinansowały sieci handlowe Obi i Carrefour, a niedawno Armii Krajowej została w części rozbudowana na koszt właściciela parku handlowego Multishop Suwałki. Przedłużeniem Armii Krajowej jest także całkowicie nowa ulica Rotmistrza Witolda Pileckiego. Biegnie od Pułaskiego z rondem na Wyszyńskiego do ronda na Północnej. Łączy północ z osiedlem Kamena i fabryką mebli. Jej długość to dwa kilometry dwieście metrów. Budowa rozpoczęła się jeszcze w latach osiemdziesiątych poprzedniego wieku, ale z braku pieniędzy szybko ją zarzucono, elementy infrastruktury podziemnej zostały na długo zasypane. Powrót do inwestycji nastąpił w dwa tysiące siedemnastym roku i trwała ona dwa lata. Pierwszy wykonawca zszedł z placu budowy, a dokończyło ją suwalskie P D M. Ulica Pileckiego kosztowała około dwudziestu milionów złotych, w tym ponad dziesięć milionów wyłożyła Unia Europejska. Dalej w kierunku południowym mamy wybudowaną w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku ulicę Michała Świtalskiego, wiodącą od ronda Aleksandra Seredyńskiego na Północnej do ronda na Wylotowej. Półkilometrowy odcinek kosztował cztery miliony sto tysięcy złotych, w tym milion siedemset tysięcy to dofinansowanie z Funduszu Dróg Samorządowych. Najdłużej do piętnastego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku czekaliśmy na brakujący element, czyli liczący siedemset sześćdziesiąt metrów fragment trasy wschodniej od Wylotowej z tunelem pod torami dostosowanym do wymogów torowiska przyszłej trasy Rail Baltica, śladem ulicy Przemysłowej do ronda na ulicy Sejneńskiej.
Budowa ulicy Generała Ryszarda Kuklińskiego kosztowała trzydzieści osiem milionów trzysta tysięcy złotych, w tym dwadzieścia milionów złotych to dofinansowanie z Rządowego Programu Rozwoju Dróg. Rozpoczęła się w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Prace musiały najpierw polegać na wycince drzew i krzewów, rozbiórce stalowej wiaty przy zlikwidowanej stacji tankowania gazu oraz murów oporowych. Dzisiaj nie ma po nich śladu. Od ronda na ulicy Sejneńskiej, która niejako przy okazji została zmodernizowana od przejazdu kolejowego do granic administracyjnych miasta, trasa wschodnia biegnie dalej ulicą Stulecia Niepodległości. Zgodnie z nazwą miała być ona oddana do użytku w dwa tysiące osiemnastym roku, ale otwarcie nastąpiło dwa lata później. Opóźnienie spowodowane było zrywaniem kontraktów, koniecznością przeprowadzania kolejnych przetargów. W sumie nad budową półtora kilometrowej drogi z mostem na Czarnej Hańczy, tunelem pod torami, rondem na Utracie, modernizacją kawałka wylotówki na Płociczno i Utraty pracowało pięciu wykonawców. Ulica Stulecia Niepodległości kosztowała około trzydziestu siedmiu milionów złotych. Była dofinansowana z unijnych źródeł. W kierunku południowym docieramy do kolejnego ronda na ulicy Utrata. To ostatni, ale wybudowany już w dwa tysiące osiemnastym roku odcinek trasy wschodniej. W miejscu, gdzie by wcześniej był koszarowy teren i szczere pole, powstała dwupasmowa ulica, przedłużenie ulicy Leśnej z przebiciem przez Wojska Polskiego i świetnym skrzyżowaniem. Nowa ulica Leśna kosztowała siedemnaście milionów osiemset tysięcy złotych, w tym dwanaście milionów czterysta tysięcy to środki Unii Europejskiej. Leśną docieramy do Raczkowskiej i przemysłowej części Suwałk. To koniec trasy wschodniej, dzięki której można szybciej i wygodniej przejechać z jednego końca miasta na drugi. Jej długość sięga dziesięć kilometrów. Orientacyjny koszt wynosi sto trzydzieści milionów złotych, w tym trzydzieści trzy miliony to unijne dofinansowanie w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego.